Mała kuska była bardzo szczęśliwa tego dnia, ponieważ były to jej urodziny. Ale po drugiej stronie lasu chciwy wilk szukał posiłku dla swojego brzucha. Szybko dotarł do koziej chaty. Rzeczywiście szef kuchni panda i kozia mama robili wielkie czterowarstwowe ciasto wypełnione pysznymi cukierkami. Oczywiście nikt nie wiedział o planach wilka. Mała koza była jeszcze bardziej szczęśliwa, kiedy zobaczyła tyle prezentów. Kiedy przyszedł czas na ciasto, szef kuchni panda i kozia mama z trudem zanieśli ciasto do ogrodu. To ciasto jest cięższe niż myśleliśmy, pando. Czy to gigantyczny tort dla mnie? Tak. Chodź pomyśl życzenie i zdmuchnij świeczki. Następnie wszyscy zebrali się wokół tortu. Mała kuska pomyślała życzenie, gdy zdmuchnęła świeczkę. Gigantyczne ciasto rozpadło się i jego kawałki były rozrzucone wszędzie. Z wielkiego ciasta wyłonił się wielki zły wilk. W tym momencie było takie zamieszanie, że kozia mama biegała z miejsca na miejsce, by uratować swoje kuski.
Możesz biec za mną, ale i tak mnie nie dogonisz. Ha, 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 ha.
Wilk pomyślał, że zniknął bez śladu, szybko uciekając. Ale kozia mama znalazła ślad wilka, podążając za słodyczami upuszczonymi przez swoje kuski. Ale na wypadek, gdyby nie mogła uratować ich sama, poprosiła o pomoc swojego niedźwiedziego przyjaciela.
La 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 la. Co za wspaniały posiłek! Niesamowity smak. Ah!
Wilk nie mógł się oprzeć i przywiązał kozy do kamienia. Z ciekawością podszedł do niedźwiedzia.
Co się dzieje, niedźwiedziu? Jaki jest powód tej radości?
O, jest taki biesiadny stół na końcu drogi, że jeśli zjesz choćby trochę, to nie będziesz głodny przez co najmniej rok. Myślę, że też powinieneś zjeść. La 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 la.
Chciwy wilk postanowił posłuchać niedźwiedzia i poszedł.
Arr, gdzie są pyszne posiłki?
W tym momencie z kryjówki wyskoczyła mama koza i popchnęła wilka tak mocno, że spadł z urwiska z krzykiem. Mama natychmiast udała się do jaskini wilka i uratowała jej kuski jedną po drugiej. Och, jesteś bohaterką, mamusiu! Be!